Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus udał się na drugi brzeg jeziora Galilejskiego, czyli Tyberiadzkiego. Szedł za nim wielki tłum, bo oglądano znaki, jakie czynił dla tych, którzy chorowali. Jezus wszedł na wzgórze i usiadł tam ze swoimi uczniami, a zbliżało się święto żydowskie Pascha. Kiedy więc Jezus podniósł oczy i ujrzał, że liczne tłumy schodzą się do niego, rzekł do Filipa: gdzie kupimy chleba, aby oni się najedli? A mówił to wystawiając go na próbę, wiedział bowiem, co ma czynić. Odpowiedział mu Filip: za 200 denarów nie wystarczy chleba, aby każdy z nich mógł choć trochę otrzymać. Jeden z jego uczniów, Andrzej, brat Szymona Piotra, rzekł do niego: jest tu jeden chłopiec, który ma 5 chlebów jęczmiennych i 2 ryby. Lecz cóż to jest dla tak wielu? Jezus zaś rzekł: każcie ludziom usiąść. A w miejscu tym było wiele trawy. Usiedli więc mężczyźni, a liczba ich dochodziła do 5000. Jezus więc wziął chleby i odmówiwszy dziękczynienie, rozdał siedzącym, podobnie uczynił i z rybami, rozdając tyle, ile kto chciał. A gdy się nasycili, rzekł do uczniów: zbierzcie pozostałe ułomki, aby nic nie zginęło. Zebrali więc i ułomkami z 5 chlebów jęczmiennych pozostałymi po spożywających napełnili 12 koszów. A kiedy ludzie spostrzegli, jaki znak uczynił Jezus, mówili: ten prawdziwie jest prorokiem, który ma przyjść na świat. Gdy więc Jezus poznał, że mieli przyjść i porwać go, aby go obwołać królem, sam usunął się znów na górę. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy na chwilę. <clears throat> Cudowna jest to dzisiejsza liturgia słowa. Ona zaprasza nas przede wszystkim do ufności, do radości, do dziękczynienia. Zobaczcie, w tej Ewangelii, kiedy Pan Jezus zobaczył, że cały tłum, ponad 5000 osób zebrało się, aby Go słuchać i zadaje to pytanie swoim apostołom, swoim uczniom: gdzie kupimy chleba, aby oni się najedli? Zobaczcie, to pytanie to było pewnego rodzaju prowokacja ze strony Pana Jezusa, żeby uczniowie zaczęli myśleć kreatywnie.
I to jest jakaś nauka dla nas. Doświadczamy wielu trudnych momentów w naszym życiu. Wiele sytuacji rodzi w nas jakiś lęk, strach, że sobie nie poradzimy. Cała ta sytuacja właśnie z koronawirusem też w wielu sercach jakby jest niepokój, jest lęk. A trzeba pamiętać, że jesteśmy w najlepszych rękach naszego Ojca w niebie. I tak jak ci apostołowie, którzy cieszyli się, kiedy opuścili więzienie, kiedy opuścili właśnie, kiedy ich ubiczowano, że mówili, cieszyli się, że mogli cierpieć dla imienia Jezusa Chrystusa. Zatem pamiętajmy o tym, że nie ma sytuacji, której Pan Jezus nie rzuciłby jakiegoś światła dla nas. Nawet w najmroczniejszych momentach naszego życia mamy Słowo Boże. W Słowie Bożym szukajmy światła, szukajmy rozwiązania. I tutaj jeszcze raz przestrzegam, bo coraz więcej się jakieś te łańcuszki SMS-ami przesyła. Nawet ja dostaję, proszę nie wysyłajcie do mnie takich bzdurnych rzeczy. Jakaś rzekomo siostra teraz się znowu objawiła, nie podała nawet swojego zakonu, swojego imienia i teraz obwieszcza jakieś głupoty. No. Nie dajmy się wprowadzić w tego typu jakieś pseudoproroctwa, które, nie wiem, rodzą, mają chyba zrodzić w nas jakiś niepokój, strach. Mamy Słowo Boże. I tego się trzymajmy. Słuchajmy Słowa Bożego. Słowo Boże, ono przynosi pokój. W miłości nie ma lęku. Jesteśmy w rękach najlepszego Ojca. Czego mamy się lękać? Jeśli jesteśmy ludźmi wierzącymi, naprawdę nie musimy się niczego lękać. Dla chrześcijan nigdy nie ma złych czasów. Nawet doświadczenie właśnie tej pandemii. To jest jakieś wyzwanie dla nas, oczywiście, to jest jakaś tajemnica, przed którą stajemy, każdy z nas. Ja jako ksiądz, wy jako rodzice, małżonkowie też doświadczacie różnych trudnych momentów, ale to jest może właśnie ten moment, w którym Pan Jezus pyta, no jak z tej sytuacji można wyjść? I oczekuje od nas pewnej kreatywności. I zobaczcie, dzisiaj naprawdę jest bardzo wiele osób, które jakoś kreatywnie odpowiada na tę sytuację. Poprzez no właśnie już wiele można na Facebooku szczególnie gdzieś tam się dowiedzieć o różnych inicjatywach. Ludzie zbierają na respiratory, pomagają sobie nawzajem. Wczoraj była ta akcja nad Biebrzą tych strażaków. Mnóstwo ludzi wyszło ze solidarnością jakąś, Organizowało posiłki dla tych strażaków, którzy no właśnie gasili ten bardzo trudny pożar. I to jest właśnie to wyzwanie, to jest te 5 chlebów i te 2 ryby, o których powiedział właśnie jeden z apostołów, że jest tutaj jeden chłopiec, który ma 5 chlebów i 2 ryby. Co zrobił Pan Jezus? Wziął, odmówił dziękczynienie i zaczął rozdawać. Dajmy tyle, co mamy. Może mamy odrobinę, dajmy tą odrobinę. Pomyślmy, w jaki sposób możemy no właśnie gdzieś tam odpowiadać na tą sytuację w naszej rodzinie. Może gdzieś za mało jakoś kochałem moją żonę, może za mało ją doceniałem, może w jakiś sposób no, za mało czasu poświęcałem do tej pory moim dzieciom. Może to jest właśnie jakaś okazja. I rzeczywiście w wielu rodzinach jest jakieś ożywienie i relacji rodzinnych, jest ożywienie modlitwy rodzinnej. Mnóstwo osób o 20:30 moich znajomych gdzieś tam siada, klęka do różańca i modlą się codziennie. Mówię, to jest ta odrobina, którą możemy dać. Naprawdę nie bójmy się, nie dajmy się przestraszyć jakimś pseudoprorokom, którzy chcą wprowadzić w nas jakiś niepokój. No. Każdy z nas umrze, prędzej czy później. No to czego się mamy bać? No, jesteśmy w stanie łaski uświęcającej, jesteśmy, no właśnie, mamy Słowo Boże i Pan Bóg codziennie chce do nas przemawiać. Wystrzegajmy się właśnie takich no, pseudoproroctw. No. Dzisiaj wszystko można opublikować w internecie, różnego rodzaju bzdury i trzeba być naprawdę bardzo ostrożnym, żeby być krytycznym wobec tego. Tak postępuje Kościół. Zobaczcie, wobec wszelkiego rodzaju objawień prywatnych. Siostra Faustyna, kiedy miała to objawienie, zobaczcie, ile lat czekała, aby no właśnie to święto Bożego Miłosierdzia było zaakceptowane przez Kościół. Ale to jest też jakaś prawda. Jeśli to jest prawdziwe, to przetrwa. Nie bójmy się. Natomiast fałszywi prorocy przemijają. Dlatego trzymajmy się Słowa Bożego i uczmy się właśnie szukać takiej no, kreatywności w naszym życiu duchowym, żebyśmy też no, odpowiadali, żebyśmy nie siedzieli, nie uciekali no, w jakąś pseudopobożność, tylko szukali, w jaki sposób ja mogę odpowiedzieć na to wezwanie. W jaki sposób przede wszystkim mogę więcej kochać, więcej być. Dla innych, dla swojej rodziny, w jaki sposób pomagać. To jest ta dobra nowina, którą dzisiaj Pan Jezus nam daje, abyśmy dali właśnie przynajmniej tą odrobinę, którą mamy. Amen.